To był zwykły dzień w fabryce Playtime, jednak nikt nie spodziewał się, że właśnie tego dnia poznamy prawdziwy eksperyment jeden zero zero sześć w całej okazałości. W dzisiejszym odcinku zrobimy coś, czego jeszcze nigdy nie widzieliście. Wyruszamy wspólnie na misję i odkryjemy prawdziwy wygląd eksperymentu jeden zero zero sześć, czyli tej tajemniczej łapy, która zabiera Mommy Long Legs. Oprócz tego w odcinku będą działy się również inne niesamowite rzeczy, ale tego na razie nie mogę wam zdradzić. Musicie oglądać odcinek do końca. Zostawcie także na start subskrybera z dzwoneczkiem i łapkę w górę, bo nie możecie przegapić kolejnych odcinków. Napisz także w komentarzu, jak oceniasz ten odcinek w skali od jeden do dziesięciu, aby zgarnąć trzydzieści złotych P S C. Oprócz tego musicie zostawić followka na moim Insta, do którego link jest podany w opisie. To tam pojawią się wyniki, a my jedziemy z tą misją. Dzisiejsza misja sprowadziła nas aż do mrocznych podziemi fabryki Playtime. Powiem wam szczerze, że dawno nie widziałem tego miejsca w fabryce i powiem wam, że już o nim troszeczkę zapomniałem, ale ta misja nie pozwoliła mi zapomnieć o tym mrocznym i tajemniczym miejscu. Znajdujemy się tutaj, bo oczywiście mamy do wypełnienia misję, o której wam mówiłem już na początku odcinka. Ponieważ tym razem poznamy i zobaczymy na własne oczy eksperyment jeden zero zero sześć. Dowiemy się w końcu, jak on wygląda, no i jak będzie do nas nastawiony, czy będzie chciał nas zaatakować, czy może będzie przyjazny. Tego dowiemy się na koniec odcinka. A dlaczego na koniec, to już wam tłumaczę, ponieważ musimy znaleźć sześć takich tajemniczych posągów. One są zrobione chyba z czystego złota i przedstawiają właśnie łapę eksperymentu jeden zero zero sześć. Podobno, kiedy znajdziemy sześć takich właśnie statuetek, czy potem posągów, jak zwał, tak zwał, to pojawi się eksperyment jeden zero zero sześć i będziemy mogli go zobaczyć na własne oczy. Musimy zebrać właśnie sześć takich statuetek, a po drodze pewnie coś się jeszcze ciekawego wydarzy. Także no ja chyba mam za zadanie teraz chwycić tą pierwszą, ale na początku przyjrzyjmy się jej w ogóle z bliska. No jest bardzo dobrze odwzorowana, to jest prawdziwa łapa zero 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 sześć. jeden zero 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 sześć, jeju, to jest taka długa nazwa, tak długo to się mówi, ale... O! Oj, żebym ja jej zaraz nie zepsuł, bo zaraz ją zepnę tam w otchłań i się skończy misja. Dobra, ja ją szybko zabieram. Gdzie mi łapa utknęła? Ej, widzowie, co tutaj się stało? Naprawdę, wygląda na to, że ten eksperyment ma jakieś nadprzyrodzone moce i tutaj se z nami żartuje. A może i nie żartuje, może chce nam zabrać łapę grabpaka. Oddawaj moją łapę grabpaka! Dobra, udało się na szczęście wyjść jakoś z tej pułapki, także przechodzimy dalej w poszukiwaniu tajemniczych statuetek. Uuu, ale poleciałem jak nigdy. Dobra, te statuetki mogą być dosłownie wszędzie, w każdym tajemniczym i ukrytym ciemnym rogu, także trzeba być tutaj bardzo ostrożnym i bardzo spostrzegawczym. Mam nadzieję, że nie będzie to jakoś bardzo turbo poukrywane i uda nam się bez problemu znaleźć te statuetki. Muszę tutaj każdy dosłownie zakamarek badać, eksplorować. Tu jakaś rozwalona drabina i proszę bardzo, mamy i to przy plakacie rodziny Mommy Long Legs.
Ale dlaczego akurat w tym miejscu? Czy jest to jakiś przypadek? A może jednak nie? W końcu pamiętajmy, kto porwał na samym końcu mamę długie nogi. I pod tym plakatem jest statuetka. Dziwne naprawdę, nie wiem czego się spodziewać. Ona w ogóle jest zakopana w takim piachu i pod spodem jest logo Playtime. Wow, naprawdę fajne. Dobra, ja to zbieram. Okej, udało się to zebrać, ale no ten plakat to naprawdę mnie zastanawia i coś czuję, że tutaj będzie jeszcze zagadka do rozwikłania w tym modzie. Oho, ho. Jednak jakoś tak blisko są siebie te statuetki? Czyżby to wyznaczało drogę nam? Nie, nie wydaje mi się. Dobrze, że jest tutaj jak wejść. Muszę tylko sobie usunąć te wiaderko, bo mi one przeszkadza. I mamy kolejną, kolejną statuetkę do kolekcji. Jest to już trzecia, czyli jesteśmy w połowie. Dobra, chodźcie tutaj statuetki, statuetki, gdzie jesteście? No dawajcie. Ej, co jest? Tego tutaj na bank nie było. Tego w ogóle nawet w grze nie było wcześniej. Czy wy kojarzycie w ogóle z magazynów albo żeby gdzieś leżały w fabryce Playtime takie króliki? Ej, o co tu chodzi? Czy one pilnują dostępu do tych statuetek? Na pierwszy rzut oka wydają się przyjazne, są uśmiechnięte i w ogóle, ale wiecie jak to bywa w fabryce Playtime. Tu nigdy nic nie wiadomo. Ale słuchajcie, no dzięki temu, dzięki tej misji odkryliśmy jakieś chyba nowe, nigdy nie wydane zabawki w fabryce Playtime. No ja ich na pewno nie widziałem nigdy. No ale ja to bym takiego króliczka chętnie przytulił. Tak samo jak przytuliłbym subskrypcję od was, także jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba z dzwoneczkiem i łapki w górę, to zostawcie ją w tym momencie dla tych słodziutkich króliczków, a my lecimy dalej z misją w poszukiwaniu tych naszych złotych statuetek, bo pamiętajcie, wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem. Jestem Midas. A to? To jest jakaś aleja ukrytych zabawek. Dobra, widzę już tutaj, widzę już tutaj naszą łapę tajemniczą jeden zero zero sześć, ale to, to są także jakieś ukryte przedpremierowe zabawki. No czy wy widzieliście takie pieski? Mają serduszko na nosku, kolorowe uszka, no to są, to są ewidentnie jamniki. Siu, lecimy do góry, lecimy po złoto i lecimy po znowu jakieś dziwne maskotki? Ej, wiecie co mi to przypomina? Laleczki voodoo. Wiecie o co chodzi z laleczkami voodoo? Jeżeli nie, to sobie wygooglujcie. To może być mega creepy w takim układzie. Laleczki voodoo w Poppy Playtime? Oj nie, to zapowiada się źle. Ta misja zapowiada się źle. Coś czuję, że tu będzie groźnie i będzie się naprawdę działo, bo te laleczki voodoo także pilnują tej łapy. Musimy ją chyba zebrać w takim układzie. Cyk, zbieramy ją. Tutaj nic nie widzę. Nie wiem, czy ja muszę tutaj wypełnić jakieś zadanie, a może nie. No nie wiem, ciekawe. Zaraz muszę tutaj poszukać tych następnych trofeów.
Twenty-four hours later.
Szukałem naprawdę wszędzie i bardzo długo i w końcu dostałem pewną wskazówkę od twórcy tego moda, pewną tajemnicę, że ostatnia statuetka Jest ukryta gdzieś w Game Station. Podobno w miejscu, w którym lubimy się bawić. Czyli podejrzewam, że gdzieś tutaj, gdzieś na placu zabaw ukryta jest ta ostatnia złota statuetka, czyli już tylko kroczek dzieli nas od tego, żeby poznać i zobaczyć na własne oczy żywy eksperyment jeden zero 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 sześć. Tylko ta statuetka, no ta ostatnia statuetka, gdzie ona może być? Widzowie, no ale gdzie jest to ostatnie trofeum? Ja już naprawdę zachodzę w głowę. Może gdzieś, gdzieś na, w tej zjeżdżalni w środku? Może gdzieś tutaj. Może gdzieś na tych schodkach. O! Jest! Jest! Jest ostatnia, ostatnia złota statuetka. Trochę boję się jej wziąć, bo nie wiem, co się teraz stanie. Czy, czy coś miłego, czy może przerażającego. Dlatego... Oj, to jakieś przerażające dźwięki. Jakby coś chodziło. Dobra, ja ją biorę i, i zamykam oczy, bo nie chcę na to patrzeć. Okej, nic się nie stało, jest spokojnie, cichutko, jak makiem zasiał. Trochę to podejrzane, chyba muszę się porozglądać trochę po fabryce, aż mnie dreszcze przechodzą. Co jest? Nie, nie, nie wiem, czy ja mam do tego podejść, czy nie. Trochę się cykam, wy widzicie, co to jest. Wy widzicie, co to jest. To jest ta przerażająca ręka eksperymentu jeden zero zero sześć i ona mnie goni! Ona mnie goni! Halo, zostaw mnie, ty eksperymencie! Gdzie ja mam uciec? W którym kierunku? O nie, jej, mod, dobra. Przechodzę tędy. Nie, nie, ona też tutaj może przejść! Zostaw mnie! Zostaw mnie, eksperymencie przerażający! Co ja ci zrobiłem? Ale dobra, no w końcu widzowie musimy się dowiedzieć, czy jest to przyjazna, przyjazna postać, czy też nie. Czy będzie chciała nam zrobić krzywdę? Uwaga, dobra, ja zamykam oczy i podchodzę do niej. Okej, okej. Nic nam nie robi. Żyjemy. Czyli jest dobrze. To jest już pierwszy sukces tego odcinka. Ale co? Co tutaj się w ogóle dzieje? Zobaczcie. My możemy na niej podróżować, możemy na nią wskoczyć i ona będzie nas podwozić. Jak autobus komunikacji miejskiej. Dawaj, lecimy, jedziemy, jazda! Jazda, patrzcie, normalnie poruszam się. Ale fajnie, sztos! Eksperyment jeden zero zero sześć normalnie jest bardzo przyjazny, na to wychodzi. Nawet nie chcę, żebyśmy się męczyli, żebyśmy używali naszych nóżek i żebyśmy się męczyli. On po prostu nas podwozi, ale też nie chce nas puścić zbytnio. Nie możesz tak blisko mnie podchodzić i mnie dziubać. Możemy w ogóle sprawdzić, jak on wygląda z bliska. To jest w ogóle dobry pomysł na sam początek. Jego wygląd jest naprawdę przerażający. Tutaj widzimy jakieś kable. To jest jakieś w ogóle połączenie stalowe. Belka stalowa i z nią wy-, z niej wychodzą kable, a później no to wygląda jak jakieś prawdziwe kości. Także bardzo możliwe, że w tym eksperymencie tkwi dusza jednego z pracowników. No bo te kości nie są bez przyczyny tutaj. Chodź, może na plac zabaw się pobawimy. Dawajcie, zabierzemy go na karuzelę. Chodź na karuzelę tutaj, dawaj, zakręcimy się. O, patrzcie, naprawdę kręci się. Ta karuzela się kręci.
<laughs> Wow! Eksperymencie, chodź tutaj na środek, chodź czym prędzej, dawaj, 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 bo ja mam pewien pomysł, o którym wam jeszcze nie mówiłem, a w tym momencie zrodził się właśnie w mojej głowie. My musimy pójść w miejsce, gdzie miażdżona jest Mommy Long Legs. Zobaczymy, co stanie się, kiedy dwa eksperymenty spotkają się. Może to właśnie ten mój eksperyment, którego tutaj widzicie, uratuje Mommy Long Legs, a może tamtego w ogóle nie będzie, okaże się, że tego drugiego. No tego nie wiem, zobaczymy zaraz, jakie będą tego skutki, a wy zostawcie już teraz suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę, bo przechodzimy właśnie do tamtego miejsca. Chodź, chodź tutaj z nami, chodź szybko. Dawaj, musisz szybciej iść. Patrzcie, on nawet, on nawet biega, zobaczcie, ma funkcję biegania. No normalnie inaczej się jego palce czy tam szpony ruszają, jak za nami biegnie. <laughs> Ho, ho, ho. Kozak, dobra, ja przykładam tutaj rękę. Mommy Long Legs nas goni, to już wiadome. Ej, co jest? Co tu się stało? Przed chwilą była tam Mami Lo... Co? Wy widzieliście, co tutaj się stało? W ogóle Mommy Long Legs nie biegła, to po pierwsze. Nie było tej animacji, a po drugie, nawet widzieliśmy ją tylko przez chwilę, przez ułamek sekundy, jak jest blisko nas i po prostu dała nam jumpscare'a. Czyli odkryliśmy mroczną tajemnicę fabryki Playtime. Dwa eksperymenty po prostu nie mogą się spotkać. Mommy Long Legs pieczołowicie broni właśnie, żeby taka sytuacja miała miejsce, także naprawdę niesamowite i dziękuję widzowie, że byliście ze mną w tej misji. Bez was by się to nie udało. Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpada na Insta, link w opisie. Dzięki za oglądanie. Siema!